Mariola Wadas, dzień dobry. O symbolice Świąt Bożego Narodzenia i o tym, czego nie może zabraknąć na wigilijnym stole, rozmawialiśmy z przedszkolakami z niepublicznego przedszkola w Tarnowcu. Zapraszamy. Kim jest Mikołaj? Jak on wygląda, jakbyś mi go opisała?
Ma czerwony płaszcz i taką czapkę.
O, no to tutaj tacy sami mali Mikołaje, tak? Mhm. A do kogo przychodzi Mikołaj?
Do grzecznych dzieci.
A czy ty w tym roku byłaś grzeczna?
Nie wiem.
Ale chyba trochę tak, prawda? No to jaki jest taki twój wymarzony prezent mikołajowy?
Lego. Klocki Lego.
A jak wygląda to Lego? Jakie te klocki? Takie jakieś większe, mniejsze? Jakie te klocki byś chciała?
Takie mniejsze.
I co z tych klocków możemy układać?
Na przykład jakiś domek.
Tymuś, to powiedz mi, ty masz czapkę jak taki święty Mikołaj. To co on jeszcze ma na sobie? Jak on się ubiera, ten święty Mikołaj?
W płaszcz i ma długą brodę.
A to jest taki starszy pan, czy przedszkolak może? Tak, starszy pan pewnie. I do kogo on przychodzi i kiedy?
Grzecznych dzieci.
A on w lecie też przychodzi do grzecznych dzieci, czy tylko w zimie?
W zimie.
A w zimie to... A jak on do tych dzieci przychodzi? Czym on przyjeżdża?
Żeby dać im prezenty.
A to ma jakieś takie specjalne sani? Gdzie on te prezenty przewozi w ogóle? Powiedz mi.
W saniach i wiozą je renifery.
O, a powiedz mi, a ty w tym roku byłeś grzeczny?
Nie wiem.
Czyli pewnie tak, na pewno byłeś grzeczny, bo pięknie tutaj się przygotowałeś, pięknie odpowiadasz. A jaki jest twój wymarzony prezent od Mikołaja?
Taki wąż z Lego.
Tak, to widzę, że dzisiaj dużo dzieci Lego, tak? To coś jeszcze poza Lego? Co byś jeszcze chciał?
I pająka z Lego.
I wszystko z Lego, tak?
Tak.
No to teraz jak już mamy ten prezent pod choinką, tak, od Mikołaja, to przejdziemy do stołu. Powiedz mi, w Wigilię co powinno się znaleźć na tym świątecznym stole?
Barszcz. Pierniczki, ryba.
Czy coś jeszcze?
Opłatek.
O, czyli dzielimy się opłatkiem, tak? Coś jeszcze jest na tym stole? Możemy zerknąć nawet tam obok. Co tam mamy?
Pomarańcze.
Pomarańcze. A te pomarańcze gdzie one są? Gdzieś na choince, pod choinką czy na stole? Jak to jest?
Na stole.
A jakie są jakieś takie ciasta do jedzenia? Jakieś placuszki na stole? Co na przykład może być? Co lubisz najbardziej?
Ciasta.
Ciasta. A jakie ciasta? Też jakiś tutaj makowiec, czy jakiś piernik? Jakie lubisz?
Owiec.
Makowiec. Czyli z mamą będziesz przyrządzał wszystko, tak? A pod choinką co się znajduje?
Prezenty.
Jej, no to dla kogo te prezenty, powiedz mi? I kiedy te prezenty się dostaje?
6 grudnia.
A od kogo te prezenty dostajemy?
Od Mikołaja.
A ten Mikołaj, jak ja go poznam, że on do mnie przyjdzie, powiedz mi?
Ma długą brodę, czerwony płaszcz, czarny pasek, czapkę.
A myślicie, że do mnie przyjdzie Mikołaj? Tak, to do każdego przychodzi, nie tylko do dzieci, tak? A jaki jest twój wymarzony prezent, powiedz mi? Tutaj były klocki Lego cały czas. A jaki jest twój? Też klocki Lego?
Tak.
To wy całą grupą chcecie klocki Lego, tak? Nie? A no to ja już jestem ciekawa kolejnych odpowiedzi, tak? A na przykład jak dzieci są niegrzeczne, to ten Mikołaj przychodzi jakoś później, czy nie? Nie przychodzi wcale?
Nie przychodzi wcale.
Okej, to warto być grzecznym, zasłużyć, tak? A panie w przedszkolu, one bywają grzeczne? Jak to jest?
Tak.
Tak, okej.
A i jeszcze Mikołaj mi daje za to niespodzianki. Inne.
A jakie na przykład?
No na przykład kulki do kąpieli, co zmieniają wodę. I jeszcze na przykład Lego.
A jakieś słodycze Mikołaj też daje, czy to tylko prezenty takie inne?
Ja mam taką choinkę z metalu, co Mikołaj mi zawsze, jak powieszę na choince, to wtedy zawsze Mikołaj mi daje cukielka tam.
I sobie tam zabierasz jednego, tak? Tylko jednego?
Tak, albo Mikołaj mi daje dwa, albo trzy.
A, no to dobry ten Mikołaj, prawda? A jak ten Mikołaj wygląda, powiedz mi, żebyś ty go rozpoznał, że on przyjdzie z tym prezentem.
Ma brodę, dość długą, wąsy i jeszcze jest gruby.
A, jest gruby, a no to tak go rozpoznamy.
Bo dlatego, że je dużo ciasteczek i mleka pije.
A skąd ty wiesz właśnie, jak to Mikołaj się odżywia? Powiedz mi, to słyszałeś gdzieś, tak? Czy on to jakoś tam gdzieś zaznacza w tych prezentach, pisze do was też te listy, on odpisuje na te listy w ogóle ten Mikołaj, jak to jest? O co chodzi z tymi listami, powiedz mi?
Wysyła się, ja zawsze daję na okno i Mikołaj jeden dno noc nie zablał, a później zauważył i poleciał tam saniami z reniferami i zablał list.
Okej, to jeszcze tylko mi powiedz o tych reniferach i saniach, to on w tych saniach ci ten prezent przywiezie, tak?
Tak.
Okej, no i
W worku takim specjalnym.
jak już mówimy o tych ciasteczkach, to co powinno się znaleźć na stole na przykład podczas Wigilii, ale też i podczas pierwszego, drugiego święta? Powiedz mi, jakie są symbole świąt Bożego Narodzenia?
No, ryba,
A lubisz rybę?
Nie.
Nie lubisz ryby, ale troszkę zjesz, tak?
No taką, z taką, no tak czasem zjem, ale
No to w święta, tak? A oprócz ryby powiedz mi, co dalej?
barszcz z uszkami, jeszcze pierniczki, ciasteczka i pomarańcza.
A jakie ciasta są na stole wtedy, powiedz mi? Bo takie właśnie same takie makowce, czy jakieś z galaretką też są takie różne. Powiedz mi, jakie to są ciasta?
No,
Jakieś biszkopty też. Powiedz mi, co to się tam znajduje na tym stoliku, żebym ja wiedziała, co mam postawić w tym roku.
ja zawsze postawię, no, takie ciasta, takie mama zawsze robi takie pyszne, takie dietetyczne.
A, no to
I mama, wczoraj były mojej mamy urodziny i kupiliśmy z tatą dla niej wyciskarkę i zrobimy w te święta sok.
Lenka, ty masz tutaj taką piękną choinkę. To już nam się kojarzy pierwsze ze świętami, prawda? I jest też taki pan z brodą, jak tutaj koledzy i koleżanki powiedzieli. Ma też takie czerwone ubranie. Jak on się nazywa?
Mikołaj.
Mikołaj. A Lenka, jaki jest twój wymarzony prezent?
Slime.
A powiedz nam coś o tym, co to takiego?
Klejący glutek, który się do wszystkiego klei.
Tak? A dlaczego taki prezent?
Bo ja nie mam w ogóle. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się. Świeć gwiazdeczko, mała świeć, do Jezuska prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko, mała świeć, do Jezuska prowadź mnie. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się.
Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezuska prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezuska prowadź mnie.
Brawo, ale pięknie zaśpiewano, brawo, ale nas zaskoczyło, no przepięknie. A powiedz mi teraz tak, ja jestem tak blisko tego stolika i to nie dlatego, że jest tutaj taki pyszny makowiec, tylko dlatego, bo tak właśnie się interesuję, co jeszcze nie może tu zabraknąć. Powiedz mi, czym powinien być wypełniony stół w Wigilię?
Makowcem i pomarańczą.
Czym jeszcze? Mhm. A co z mamą jeszcze robicie najczęściej?
Pierniczki.
Pierniczki. A te pierniczki chyba muszą być ozdobione jakoś, tak? To czym one się ozdabia?
Cukrem.
Mhm. I pewnie jakaś posypka, tak? Pewnie musi być coś kolorowego, tak?
Tak.
A choinka? Co musi być na choince, a co musi być pod choinką? Powiedz mi.
Bombki i prezenty.
A prezenty rozdaje kto? I powiedz mi coś o tym panu od prezentów. A on chyba jakiś, chyba Mikołaj, tak?
Jest.
Chyba Mikołaj się nazywa. Dobrze mówię, tak? Mikołaj, tak.
Tak.
Mhm. To jaki jest ten Mikołaj? On jest chyba dobry, jak on tyle prezentów rozdaje, tak?
Tak.
Jak on te prezenty przywozi?
Saniami.
A jaki twój jest wymarzony prezent, jeszcze mi powiedz?
Pluszak kotek.
O, a jaki kolor? Duży, mały, powiedz mi. Ja też kocham pluszaki. No powiedz mi, jaki on by mógł być?
Duży różowy.
Duży, różowy, a, czyli różowy to ulubiony kolor, tak?
Tak.
Super.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Taki sweterek by ci wystarczył w prezencie. Tutaj widzę, że piękny, ciepły, taki właśnie zimowy, świąteczny. Czy ty byś jeszcze chciał jakieś prezenty od Mikołaja? Co by to było, jakbyś chciał?
Lego Technik.
Co to jest Lego Technik, powiedz mi? To jest coś takiego budowlanego? Co to jest? Opisz mi to troszkę.
To są takie klocki, które się składa i później z tego wychodzi coś fajnego, na przykład dom albo auto, no i można się tym bawić.
Oj, nie, to samo o takim prezencie też pomyślę, tak? No, a gdzie te prezenty się jakby kładzie? Gdzieś tam, nie wiem, słyszałam o prezentach pod choinką, to o co z nimi chodzi? Bo tutaj jedni mówią, że ten Mikołaj przez komin, a drudzy, że to pod choinką. To jak ty prezenty dostajesz, powiedz mi?
Ja dostaję pod choinką prezenty.
Mhm. I one są ładnie zapakowane, pewnie zawsze wiesz, który to będzie twój, tak?
Tak, bo są podpisane.
Podpisane, tak. A oprócz tych prezentów jest obok nich, niedaleko obok choinki, pewnie jest taki stół duży, tak? Przeważnie w większości domów tak to wygląda. To powiedz mi, co na stole wigilijnym?
Makowiec, pomarańcza, bar z uszkami, pierogi z grzybami i z sałatą.
Pięknie. A jakieś słodycze też są, czy to już wystarczy?
To już wystarczy.
A powiedz mi o tym Mikołaju, jaki jest ten twój wymarzony prezent? Bo tutaj cały czas Lego, tutaj wyszedł jeszcze pluszak, a jaki ty masz taki wymarzony?
Lego.
Też Lego? To powiedzcie mi, to jest teraz taka moda na to Lego. Dlaczego to Lego wszystkie dzieci kochają?
Bo jest małe i się fajnie układa.
Tak, czyli nie jakieś laleczki, tak?
Mhm, tak.
A kto ten prezent przynosi? Jeszcze jakbyś mi opisała Mikołaja całego. O, tutaj go mam, popatrz, on tutaj do mnie już przyszedł. On jest na razie malutki, ale on niedługo będzie duży. I popatrzcie, opisz mi tego Mikołaja, jak on wygląda, co on trzyma.
Długą brodę,
Mhm.
ma czerwoną czapkę,
Mhm. Tutaj co ma?
wąsy,
Co ma jeszcze? Chyba ciepłe buty, tak? Mhm. A na rączkach? A co to w ogóle jest, powiedzcie mi, do czego to służy? Nim on się podpiera, to może o to chodzi? Czy to jest jakiś lizak? Bo ja takie lizaki też spotykam. Co to jest?
lizak,
A to dlatego wiemy, dlaczego ma taki brzuszek. On to po prostu podjada, tak? Tak jak tutaj kolega mówił, tak sobie coś w drodze. Ciasteczka albo lizaki, dokładnie. I na rączkach ma co? Ciepłe?
rękawiczki,
Pięknie. No to ten Mikołaj na pewno przyjdzie niebawem. A teraz mi jeszcze powiedz coś o stole. Co na tym stole u ciebie w domu przeważnie jest?
pierniczki, pomarańcze, makowiec, sianko.
I śpiewa się pewnie kolendy, tak?
Tak.
A jeździ się gdzieś, powiedzcie mi, w święta?
Do babci.
No i u babci też pewnie się fajnie spędza czas, prawda?
Tak.
No bo święta to też czas spędzony z kim?
Z rodzicami.
Powiedz mi, bo wy tak ubraliście się właśnie w te czapeczki, te mikołajowe czapeczki, to powiedzcie mi coś o tym prezencie, jak już wiemy wszystko o Mikołaju, jak wygląda, czym jeździ, jak przychodzi, to powiedzcie mi wasz wymarzony prezent.
I taki pirat, który jest w beczce i takie noże zabawkowe, i jak dam źle, wtedy wyskakuje, a jak dam dobrze, nie wyskakuje.
O, no to ciekawy też prezent, taki skomplikowany trochę, tak? A ty jaki jest twój wymarzony prezent?
Taki lekin, co jeździ, dwa są, jeden niebieski, jeden czerwony.
I będziesz się tym cały czas bawił, cały rok, tak? Czy później jeszcze za rok następny będzie?
Następny.
Następny, tak? Nie ma co przesadzać. <laughs>
Puk, puk, to świstuka ktoś, klik, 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 radośnie tworzy gość, otwieram drzwi, to jesteś ty, czekałem tyle dni. Jeden gościu i ogrzej się, a ja zaśpiewam ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Uśmiech ki, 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 radośnie dzisiaj mi. Otwieram dwór, prezentów sznur, nowe wiele dni. Cieszę się, tak miło jest, zaśpiewam znowu ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem.